Siemanko, z tej strony KasQu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to jest specjal z okazji dwustu subów, ponieważ ta szybkość, w jaką wybiliście te dwieście subów, to jest po prostu wow. Wbiliście mi dwieście subów w dwa tygodnie. Dobrze rozumiem, że miałem ten, na początku jak nagrywałem miałem chyba sto pięćdziesiąt subów, ale ludzie, wbiliście mi aż, pokazuję wam teraz, wbiliście mi aż tyle subów, to jest po prostu niesamowite. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam siedem ciekawostek o różnych Pokemonach. Pokemonach z Kanto, Pokemonach z Hoenn, Pokemonach z różnych regionów. A więc nie przedłużając, zaczynajmy. Ciekawostka numer jeden. Ditto oraz Mew to są jedyne Pokemony, które mogą się nauczyć ataku Transform przez level. Tylko z jedną różnicą. Mew się uczy ataku Transform na levelu osiemdziesiątym, a poza Transformem poznaje też różne inne ataki, takie jak, nie wiem, Aura Sphere czy też Pound. A Ditto poznaje Transform na pierwszym levelu i to jest jedyny atak, którego możesz się nauczyć. Nie możesz się nauczyć ani nic przez T M, ani nic przez level, ani nawet żadnego H M-a. Jedyny sposób, żeby nauczyć jakiegoś ruchu Ditto, to jest, y, podczas gdy jest zamieniony w Pokemona Smeargle, użyć Sketch. I wtedy Smeargle narysuje atak, który używa przeciwnik i, te, i Ditto już będzie miał go na zawsze. To jest jedyny sposób, żeby nauczyć Ditto jakiegoś ataku. Ciekawostka numer dwa. Ta ciekawostka będzie trochę śmieszna, ale Pokémon Nuzleaf, ewolucja Seedota, to jest jedyny Pokémon, który ma sutki. No spójrzcie, żaden Pokémon nie ma sutków takich jak Nuzleaf. No ta ciekawostka jest trochę śmieszna, ale fajnie o niej wiedzieć w sumie. Ciekawostka numer trzy. Niektóre legendarne oraz mityczne Pokémony potrafią mówić ludzkimi głosami, takie jak na przykład Mewtwo, Genesect, Virizion, Cobalion oraz Terrakion. Może jeszcze jakieś Pokémony, ale ja niestety nie dokonałem dokładnego researchu i nie znalazłem więcej Pokémonów, które mogłyby mówić ludzkimi głosami. Jeśli znacie jeszcze jakieś, to pochwalcie się w komentarzach. Ciekawostka numer cztery. Jeśli w grach na konsolkę, takich jak na przykład Nintendo D S i Game Boy Advance, posiadamy w teamie Chansey z ruchem Softboiled, to jeśli wejdziemy w ustawianie naszego teamu, to możemy użyć wtedy na Chansey Softboiled i uleczyć innych naszych teammateów. To jest według mnie kozackie, tylko jest jeden minus, jest tego limit, ponieważ Chansey też trochę traci H P przy tym. Ale jest przydatne, jak na przykład nie macie już potek na lidze, potrzebujecie przynajmniej trochę podleczyć. Niektórzy po prostu noszą Chansey, żeby leczyć, więc to jest w sumie fajne.
Ciekawostka numer pięć. Pokémony Meltan oraz Melmetal po raz pierwszy zostały zaprezentowane w Pokémon Go i nie są przypisane do żadnej generacji. I Pokémon Go to jest jedyna gra, w której można ewoluować Meltana w Melmetala. Mimo to, że jest Mel Meltan na przykład w Pokémon Let's Go Eevee i Pikachu, ale go chyba bodajże można tylko zdobyć poprzez przesłanie do... Znaczy poprzez przesłanie z Pokémon Go do Let's Go Eevee i w Pokémon Sword i Shield też występuje. Ale nie wiem, czy tam, tam się go da ewoluować. Tak szczerze to wątpię. Ale to jest w sumie dziwne, bo trzeba do niego aż czterysta candy w Pokémon Go, a żeby zdobyć więcej candy, trzeba kupić grę Pokémon Let's Go Eevee lub Let's Go Pikachu i odbierać z Nintendo Switcha Meltan Boxy na telefonie. To jest według mnie bez sensu. Ciekawostka numer sześć. Arcanine jest określany w Pokédexie z Pokémon Yellow jako legendarny chiński Pokémon. Po pierwsze, nie ma takiego regionu jak Chiny w Pokémonach. A po drugie, legendarny Pokémon to jest po prostu bardzo silny Pokémon, bo drugi najsilniejszy w Kanto, ale ten wpis jest trochę bez sensu. Ciekawostka numer siedem. Pewnie większość z Was zna Pokémona Kadabrę, ewolucję Abry. Taki spoko, sympatyczny Pokémon z łyżką i z gwiazdą na czole. Ludzie w Arabii Saudyjskiej czepiali się o Kadabrę, że ma symbol religijny na czole, chociaż po prostu Kadabra miał taką gwiazdę, tak o. No i czepiali się, że to jest gwiazda Dawida. No i po prostu, no, była afera o to. Dobrze, a więc mam nadzieję, że taka forma specjalu Wam się spodobała. Jeśli chcecie, żebym kontynuował tą serię, to napiszcie mi w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie subskrypcję. A ja się żegnam. Siemanko, cześć, pa pa.